Dzień dobry Państwu.
Dobry.
Coś, co ci się stało?
Nie, mam taką idiotyczną sytuację.
Jaką?
Trochę jestem zderanżowany, bym powiedział nawet.
Zanim powiesz, <laughs> czemu jesteś zderanżowany, to czy ja mogę pokazać ci coś, co może, nie wiem, pomoże ci w...
No, ale tylko, żebyś nie szedł w żadne świństwa.
Nie, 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 nie. Ja bym nie szedł ze względu i na ciebie, i na telewidzów, i w ogóle przecież...
Na moją całą rodzinę chyba.
Oraz również ze względu na swoją osobowość.
A to już jest twoja sprawa.
A no tak, tak. To mogę ci pokazać to, co przywiozłem?
Tak.
Mogę? Jesteś pewien?
No, skoro mówisz, że to nie będzie, wiesz, nic z tych rzeczy, to,
Nie. O.
no to mnie nie pokazałeś, tylko do kamery pokazałeś.
Ale te do, do kamery pokazałem, żeby było...
A masz mnie pokazać, tak jak mówiłeś, że mnie pokażesz?
Tak.
Czy to jest jakiś baton?
Nie, to nie jest baton, to jest świeczka okolicznościowa cyferka.
To może potrzymają, potrzymają równo, żeby ją z bliska można było...
Przepraszam. To jest akurat jedynka, ale może być dwójka, bo przecież okoliczność może być na dwa.
Ale ja to kompletnie tego nie rozumiem, że co?
To jest... Yy, tak.
A tu jest knot?
I po prostu na przykład yy, masz jeden roczek. Kupujesz świeczkę okolicznościową cyferkę.
Jak mam roczek, to ja nie chodzę do sklepu.
Mhm. Ale jak chcesz zrobić...
Bonę, mogę Bonę poprosić. Żeby Bona poszła i kup...
Bo ona nie żyje. I to już dość, dość dawno.
Ale ja nie mówię, ja nie mówię o mat, matce królów, tylko mówię o mojej prywatnej.
<laughs> Bonę.
Co się mną opiekuje i mnie.
Ach, że swoją guwernantkę.
Cycusia, cycusia mi daje. No Bonę, tak.
Bona. Ha, to mnie zaskoczyłeś naprawdę.
Wiem, tak, bo to tak.
Więc Bonę wysyłasz i mówisz Bono, a nie mówisz, bo masz roczek.
Po cichu do niej mówię.
No tak. Bono,
Jedynkę, tak?
świeczkę jedynkę potrzebuję na torcik, żeby knot zapalić. Świeczka okolicznościowa cyferka. Albo też na... Nie musi być radosne święto. No, wiesz, są różne roczne.
A jak, jak na przykład wygram w warcaby z wujem, to mogę to, że jeden zero też.
jeden zero i się pali knot.
No i wuj się wkurza.
Siostro, może ciszej troszkę, dobrze?
Panie doktorze, no przecież ja, prze... ja pracuję.
Wiem, że siostra pracuje, ale ja jestem też po pracy, jestem zmęczony.
Pan doktor zawsze jest zmęczony.
Nie ma czegoś innego do picia?
Tu mam, ale...
Ciszej trochę.
Pan doktor chciał do picia, prawda?
No to...
A nie nalałam wcześniej, przepraszam.
Eee,
Pojadę, przywiozę.
nie trzeba. Ja sobie zrobię mały zastrzyk, wie siostra, tak jak zawsze.
Żeby pan doktor...
Niech się siostra nie patrzy. Aaaa!
Aha, aha, a i noga przebita.
<laughs> Nie, wszystko dobrze.
A, a potem kto będzie dziury zatykał, <laughs> jak nie ja?
O, siostra, siostra. Siostrzyczko, ja mam taką sprawę do siostry.
Przepraszam, panie doktorze, ale mi spada czepek z włosów.
A, nie szkodzi. Siostrze ładnie jest i bez czepka. Wie siostra co?
Co pan doktor powiedział?
Ja zauważyłem, że siostra jakaś taka ostatnio jest schludniejsza.
Panie doktorze.
I tak jakoś jest... Nie ma tego, tego, tej stęchlizny w powietrzu wokół siostry.
Panie, panie doktorze, co, co, co?
Ostatnio. Nie, nie, może nie aż tak. Ale poza tym na przykład to
Ta stęchlizna, co pan ostatnio doktor mówił, to nie, to nie była moja, tylko pamięta pan, że wchodziliśmy do takiej spiżarki i to stamtąd.
nie szkodzi. Ja mówię o moich odczuciach. Tu zawsze mu gluty leciały, a teraz wypucowany jest na glanc. Także coś siostra jakby taka się zrobiła dbająca bardziej. Ja sobie w związku z tym pomyślałem, o, tego siostra jednak nie wyczyściła. No nic.
Trzyma mi się na niczym.
To prawda, na niczym.
Byłam u fryzjera.
Siostro, chodzi mi o to, że skoro siostra jest taka ostatnio jakaś schludna,
Dziękuję, panie doktorze.
może by siostra coś dla mnie zrobiła? Bo zawsze siostra powtarza, że tak. Co?
Przecież pan doktor wie, że ja zrobię wszystko dla pana doktora.
Irenko, no nie posuwajmy się za daleko, ale...
Właśnie może posuńmy się raz.
Nie, do tego nie dopuszczę. Siostro, chociaż to, co, o czym myślę, wymaga e, wizyty u mnie w mieszkaniu.
Naprawdę? Nie kłamie pan doktor?
Nie, no krótko mówiąc, chodzi o to, by siostra pokazała, jak siostra w warunkach prywatnych pewnego...
A nie zostawi mnie pan doktor z kolegami, tak jak...
Nie, nie, już teraz sama siostra będzie. W warunkach rozluźnionych, jak siostra po prostu tam mi to moje gniazdko jakoś ogarnie, dobrze? No, wszystko pokażę po drodze, dobrze? No, siostra, idziemy do mnie, proszę.
I do pana doktora idziemy do domu?
Proszę, siostro, tu już zamykamy, dzisiaj nie ma co, proszę.
Ja pierwsza?
Tak, no siostra jako kobieta, taki żart <laughs> nawet.
Dziękuję, panie doktorze. Pan jest kochany.
Proszę bardzo.
Witamy w naszej kuchni pełnej niespodzianek. Witamy pana Wacława.
Dzień dobry.
Panie Wacławie, z czym kojarzy się panu parówka?
Parówka, no ze skwarem, z sauną jakąś, no taki upał jak to teraz.
Aha, para, parów, tak, tak, tak.
Para to tak.
To jest bardzo y, ważne i dobre skojarzenie, ale nie na dzisiaj, panie Wacławie, bo mi się akurat parówka kojarzy z taką naszą rzeczywistością, taką szarością codziennego życia, wie pan.
Dlaczego?
No, parówka to jest najtańsza wędlina, zrobiona z wymion, proszę pana, z brzucha, uszu, proszę pana, jeszcze nawet z mięsa nutri. No i taka jest, no, nazwijmy, nieciekawa, ale nie każdego stać na to, żeby pójść do restauracji francuskiej na drogą potrawę, prawda?
No tak, no redaktorze, ale z drugiej strony jeść te parówki w kółko to takie nudne żarcie. Co tam można? Ketchupem polać albo serem?
I nawet bez ketchupu, panie Wacławie, można zrobić ciekawą bardzo potrawę, na przykład parówki à la marionnette.
Słucham?
À la marionnette. Po, po francusku prawdopodobnie tak.
Aha. Mm.
Do tego potrzebujemy kilka parówek, jedną cebulkę, prawda, albo taki cały zestaw czosnków, główkę czosnku, no i kilka gwoździ.
Z gwoździami to bym uważał, panie redaktorze.
Tak.
Ja takie nieprzyjemne miałem doświadczenie ostatnio. Ta, także ja się nie włączę. Jeśli pan przewidywał współpracę tutaj, to...
Ale panie Wacławie, czy pan nie był u lekarza?
Byłem, widzi pan, przecież dał mi bandaż.
No tak. Kilka parówek, drodzy państwo, dokładnie sześć, prawda, z których zrobimy korpus. O, proszę bardzo. Zepniemy te paróweczki sobie gwoździem. Przeliżemy to wszystko, bardzo proszę, niteczką. O, w ten sposób znowu połączymy. Jeszcze drugi gwóźdź dla wzmocnienia. Panie Wacławie, a dlaczego gwoździa, nie wykałaczki? Jak pan myśli?
No właśnie, cały czas się tak zastanawiam, czy to...
A, tak, widzę właśnie, że pan myśli.
Bo mi się wydaje, że wykałaczki to chyba byłyby tańsze.
Tak, myślę też, tak wydaje, panie Wacławie, ale parówka à la marionette, tutaj naszemu ludzikowi zrobimy Główkę naszej marionetce właśnie jest wymyślona po to, żeby ją spożyć na grillu. I wtedy wykałaczki nam by się mogły troszeczkę przysmażyć i przypiec. Bardzo proszę. O. I to jest nasz ludzik, prawda? Ludzik może nawet dygnąć nóżką.
Mm.
Jak pięknie sobie idzie, prawda? I może teraz, panie Wacławie, do osoby, dla której został sporządzony, w tym wypadku, prawda, dla pana, o, przedefilować, proszę sobie usiąść, powiedzieć dzień dobry, panie Wacławie, dzień dobry. Panie Wacławie, co pan odgryzł ludzikowi?
A to nie była noga?
Dziękuję. Smacznego.
Ej, Krzyśku.
Czemu tak mówisz, ej Krzyśku? Ja od razu podejrzewam, że to jest jakieś negatywne zabarwienie w moją stronę. Przecież nic ci nie zrobiłem.
Ale dlaczego od razu musi być, że uderz w stół, to się ty odzywasz?
Nie, nie, tylko dlaczego? Powiedz, Krzyśku.
No ale ja żal w tym zawarłem pewien.
Ej, Krzyśku, no ale co, żal ci, że w mojej sprawie jakiejś?
No tak. No, częściowo, no ty co?
To może wytłumacz, o co ci chodzi, bo ja tak nie wiem.
Umyłeś się, nałożyłeś coś na siebie, przyszedłeś no, nagrać zapowiedzi, tak? Do parku.
Tak, tak,
Mało tego, jedynkę gdzieś tu miałeś.
tak.
A ja niby to samo, ale czy ja nie jestem jakiś naznaczony pechem, wiesz? Tak się skręcam.
Czy coś ci się stało może?
Zwróć uwagę, mam. Tu mam zielone, jeśli państwo mają odbiornik do odbioru. I tu, a tu mam granatowy. No.
Że pech?
Może nie pasuje.
A że zmieniły ci się w... jak tu szedłeś?
Od razu takie były.
<laughs> Aha, tak? A dlaczego <laughs> włożyłeś taki akurat do zielonego?
Ale chcesz mnie rozdrażnić, tak?
Nie, nie.
Właśnie to mnie tak zbulwersowało, że
Inaczej widziałeś rano, one były w innym kolorze. Dzień dobry pani.
to moja była Bona. Była. No nie, teraz zobaczyłem dlatego.
Aha.
To co może teraz...
Ale tak się nosi teraz.
Tak?
Tak.
No chyba, że tak.
A drugą masz taką samą.
Tak, bo wziąłem od pary. No może teraz kawałek programu, a ja się oswoję z myślą, że nie jestem pechowcem.
Nie, nie, w porządku. Jak najbardziej nie wiedziałem, o co ci chodzi.
Dobra, fajnie. Nie, to...
Granatowe do zielonego, zwłaszcza w sierpniu.
I paseczek czerwony. I tędy, siostro? No, jesteśmy.
Ostrożnie.
Wiem. Co mnie siostra tak trzyma tutaj za ten?
No bo się bałam, że, że mi zginie pan doktor w tej ciemności.
No, a tu już jest jasno, już nie, nie trzeba.
Jeszcze mogę podtrzymać chwilę.
Nie, nie, dziękuję bardzo. Co, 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 Siostro, więc no, no... Mieliśmy tutaj konsylium. Konsylium mieliśmy.
Co tu się działo, panie?
No był przypadek ciężki, trzeba było to, do tego. No i żeby siostra to jakoś to doprowadziła, ale nie jest dużo. No to ja siostra, o, jakby to podnieść, to już, niech siostra zwróci uwagę, to już stoi.
Panie doktorze, ale przecież to jest ta tajfun.
To i tak pomału.
Wszystko.
Mógł, to bym zrobił, ale wie siostra, że ja mam teraz y, spotkanie, telespotkanie. Przez satelitę będę rozmawiał z doktorem Bagałogowem o tych nowych odkryciach.
No przecież to nie pana odkrycia, panie doktorze.
Ale siostra, ja muszę być, jak to mówią, <laughs> przecież a propos, a courant, a nie tam. Dobrze, no siostrze, co tu takiego dużego?
Nie.
O, książka. Książka do książek, prawda? Wiadomo. O. Tu rośliny i tak dalej.
Panie doktorze, już niech pan nie dotyka niczego.
Siostro, to ja będę, albo będę dzwonił, albo nawet wpadnę osobiście, jak już będzie gotowe.
Ale to za jakieś dziesięć godzin.
Gdzieś. No ja ta, Bogogołow, to on potrafi gadać, to ja spokojnie wrócę. No to no, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego. Co tu się działo? Mam nadzieję, że nie było tu kobiet żadnych.
Witamy Państwa serdecznie w naszym programie. Dzisiaj porozmawiamy o kinie, a w studiu witamy jednego z najgłośniejszych reżyserów młodego pokolenia. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Proszę państwa, serdecznie chciałem zaprosić na mój film, który ostatnio zrobiłem. Otóż jest to mój pierwszy film, a już podoba się mnie i moim kolegom. W związku z tym uważam, że jako debiutant mogę zaprosić szczerze i serdecznie. Życzę państwu przyjemnej projekcji.
<laughs> Ależ ten twój malec wielki, taki silny, fajny chłopak taki.
No. Może troszkę ciszej, Sylwuś, dobrze?
<coughs> No, no.
Ładnie nam rośnie, tak.
I przy tym zazdroszczę ci, że masz już te pewne etapy za sobą, że ja jestem jeszcze jednak w tym takim, wiesz, słabym kontakcie z tym moim dzieckiem. No.
Witku, na małe dziecko to jest mały kłopot, duże dziecko to może być duży, ale ze wszystkim można sobie dać radę.
No. No. Tak. Ja,
Tylko po prostu trzeba mieć podejście.
ja mam na przykład duże problemy z, z odzyskiwaniem przedmiotów, prawda? Na przykład, tak, tak, tak.
Co ty mówisz, tak?
No poproszę mu, oddaj mi klocuszka, prawda? Albo chce, chce sobie wziąć coś, prawda?
Aha. No nie, to ja ci nie radzę, żebyś mógł...
Tak, tak, no ale, ale od mojego chcę wziąć, prawda? Czy, tak.
Ale to od swojego każdy może. Ja ci zwrócę uwagę.
No ale a, a, a ja nie mogę, bo on mi płacze, marudzi mi, nie dam, nie dam, nie dam, no.
Ale Witku, obserwuj, obserwuj. Sylwek, daj ojcu klocek. Klocek ojcu daj. No i proszę, daję.
<laughs> No tak.
Jest <laughs> bez żadnego problemu.
<coughs> Z tym, że, no widzisz,
Co widzę? Daję i koniec.
masz jakąś metodę na to jakoś, jak to przygotować wcześniej?
I ja też mam metodę typu odwrócenie uwagi, wiesz?
Aha, tak.
Na przykład zobacz tak. Sylwuś, zobacz tam w oknie, co tam siedzi, co to jest? Upiór bez głowy? I w ten sposób on się przyzwyczaja, że tu go może spotkać coś takiego. Ale to są... Słuchaj, to Witku przyjdzie w sposób naturalny. Ja bym się nie denerwował. Myślę, że więcej problemów nie, nie powinieneś z nim mieć.
No, jednak mam, mam i to się zaczęły takie dosyć poważne, wychowawcze.
A co takiego?
No telewizja, no.
Co?
No i jak to co, no. Siedzi, ogląda całymi godzinami, no.
No mój też sam włącza, sam wyłącza.
Chcę go zaprowadzić spać, to ogląda to, co do niego nie należy, dla dorosłych, no, no.
Aha, o to ci chodzi.
I nie mogę mu wytłumaczyć, bo znowu jest awantura, a jak go wyprowadzę, posłuchaj, to takie maluteńkie, to sprytne przez tę dziurkę, wszystko obejrzy, no.
Nie, Witku. Ja to wszystko rozumiem, ale nie powinieneś w ogóle używać słowa awantura, ponieważ to sugeruje, że dziecko może się zdenerwować, może przejść traumę.
No.
Te rzeczy trzeba rozwiązywać w sposób psychologiczny, delikatny. Widzisz, on w tej chwili tutaj próbuje sobie coś oberwać. To jest wzmocnione drutem stalowym zbrojonym i on nic nie zrobi z tym. Każde dziecko musi wiedzieć i mieć jasną sytuację, że twoje polecenie nie rób tego. Widzisz? Ja go nie denerwuję, ja mu tylko jasno stawiam problem. Tego nie powinien robić. To samo dotyczy oglądania telewizji zresztą.
No właśnie, słuchaj, to może
Są programy młodzieżowe, których dziecko nie powinno oglądać, mimo że są młodzieżowe, choćby ze względu na poziom i twarze prowadzących, prawda? To każdy ojciec czy matka powinien w to wkroczyć.
<clears throat> gdybyś mógł mi pomóc, bo za chwilę będzie właśnie wojenne w telewizji.
Ale co ty mówisz? To ja musiałem...
Tak, tak, tak.
To nie, no to dziecko nie może oglądać.
No właśnie.
No to będziesz miał lekcję poglądową. Sylwuś, będzie film wojenny. Wiesz, kochany? No idź stąd może, dobra? I teraz widzisz, Witku, że dziecko, kiedy wie, że czegoś nie powinno, to tego nie robi.
Mhm. A jak będzie od ciebie silniejszy?
No to ja nie będę oglądał pewnych programów.
Kochany.
Hmm.
No, jestem wreszcie.
Dzień dobry, panie doktorze.
Skończyłem to zaszywanie mostka. Niech to siostra gdzieś schowa, żeby nie leżało na wierzchu.
Panie doktorze, no bo to by od razu nam zabałagani wszystko tutaj.
A to, że niby to już jest czysto tutaj?
No, panie doktorze, no przecież chyba...
Krzesełka to chyba powinny stać obok siebie, prawda?
Ale przecież pan doktor je rozsunął przed chwilą.
A nie jakby... Ale po to siostrze mówiłem, że ma być porządek, żeby był porządek. <laughs> Co to jest?
To jest?
Na K.
<laughs> Ja wiem, co pan doktor...
Na K. Druga U. Trzecia R. No.
Kur...
Tak, nie, z. Kurz, czyli kurz. Czyli brud, siostro.
No bardzo przepraszam.
No proszę bardzo, co to miało być tutaj czysto chyba.
O nie, bo tu akurat ten grąbeczek mi nie, to bo się bałam prądu.
Mhm. No i co siostra zrobiła z obrazem? Od mojej ciotki, ze strony matki? I co teraz?
A gdzie on jest?
Co za potworna jakaś... Odejdzie stąd siostra. To jest! Przecież siostra tymi ple plechami swoimi go. No i teraz już się...
Ach, bo on, ja myślałem, że on tak ma wisieć właśnie opadnięty.
Ja to sam załatwię. Zamiast, żeby był porządek, to tu jest jakaś demolka. Gdzie jest woda w roślinach?
Panie doktorze,
Mają zdechnąć i tak już są suchawe. O. Porządek to jest? O, siostro.
cały dzień robiłam.
Ale co? Ale co? Brzuchem do góry. I pewnie moje książki medyczne oglądała. Kolorowe plansze rozkładane, tak?
Nie, nie, nie oglądałam, bo były nierozcięte.
Co to tu robi? Koła. Proszę, schodzi, jak się na wilgotno zrobi. To jest robota, siostro, do L, czyli do luftu.
Panie doktorze, bo ja zrobiłam pierwszy sznyt taki po prostu.
<coughs> Pierwszy sznyt cały dzień.
Przecież tutaj był taki bałagan, jakby tu wichura przeszła przez to mieszkanie.
Nie wichura, tylko ja. No, siostro, nie, nie jest to dobry jednak egzamin tutaj.
Proszę mi dać jeszcze jedną, jedyną rzecz.
Ja mam drugi adres jeszcze.
Jak to drugi adres?
A mam willę taką. Trzeba ją wypucować. Dam siostrze na to dwa dni. No.
Znowu pan doktor będzie niezadowolony.
Jak się siostra przyłoży, to będę zadowolony. Tam książek nie ma do rozkładania medycznych. To jest ulica Ścigaczy Podlaskich piętnaście. Klucz jest w dyżurce, tam jest taki ogrodnik jakby. On siostrę pozna, bo też powiedziałem. I proszę mi to zrobić. Jutro i pojutrze, a potem ja sprawdzę.
A będzie pan doktor uśmiechnięty potem?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Do widzenia. Dziękuję, że mogłam posprzątać tutaj.
No. Nawet nieźle. <laughs> To taka była afera, a nie porządek. No, okno czyste. Powinno się udać. A sznura nie rozkręciła. A, obibok cholerny. E, jeszcze pokażę. Halo? <laughs> Tu dottore. Tak. Przepraszam, agencja Czystość Własna. Oczywiście, tak jak mówiliśmy, no willa, myśmy oglądali, to wymaga dwóch dni pracy. Klucze proszę zostawić u ogrodnika. Fakturę z V A T-em, naturalnie cena tak jak uzgadnialiśmy. Za dwa dni proszę przyjść, będzie wszystko czyściusieńkie jak właśnie. Dziękuję bardzo. Zamiast się męczyć tymi cholernymi zwłokami, no człowiek zarobi parę groszy na boczku. Wiesz, tak mi jakoś ulżyło w sprawie tych skarpetek. A propos... <laughs> Nie, nic, nic.
Co się stało?
Nie. Jakoś słabiej ostatnio lądujesz materialnie?
Dlaczego?
Nie, nie. Że historyjka mi się zabawna przypomniała.
<laughs> Chodzi ci o to, że nie mam skarpetek?
Nic, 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 nie, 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 tak.
Ja ci powiem, ja ci powiem prawdę.
Tak.
Nie mam, bo nie włożyłem. Celowo nie włożyłem, ponieważ to są, wiesz, takie letnie buty i jest lato i ja nie noszę w lecie skarpetek, chyba że coś eleganckiego, wiesz.
No dobrze, dobrze wykombinowałeś. I tak. No więc przychodzi facet, wiesz, do takiego baru.
Ale chcesz mi coś znowu nawiązać do skarpetek?
Nie, nie, to że śmieszna historia.
Aha, no to, no to, to opowiadaj.
Facet przychodzi do baru i tam sobie bierze, wiesz, no nie wiem, flaki weźmy, czy tego.
Nienawidzę flaków.
No właśnie.
To nie ja na pewno.
I jakieś drugie danie.
Tak.
I tam sobie, wiesz, stawia, nie wiem, czy w delegacji.
Ale gdzie tu, gdzie, gdzie tu jest coś zabawnego?
No nie, to będzie, na razie ci sytuacja.
Aha.
I z teczką stawia teczkę, to wszystko tego, potem jeszcze poszedł po pieczywo.
Tak.
Wraca, rozumiesz?
A nie mógł od razu wziąć tego pieczywa?
Nie, bo nie miał rąk.
Aha.
I, i w, w sumie jest zdziwiony, bo
Dlaczego?
no bo niby jego, a Murzyn je, no to on wziął to drugie.
Gdzie? To się dzieje w Afryce?
Nie, to w Warszawie się dzieje. I potem jak, jak już to <laughs> ta historia się tak jakoś dziwnie rozwija, że tak gapią na siebie, to on wziął z,
Ale jaki?
Te, teczkę.
Oj Wojtku, czy ty masz przemyślaną tę historię?
No mam, bo by...
Bo ona się nie trzyma ku... Flaki
To nieważne, to...
z pieczywem w barze mlecznym.
Oj, Krzysiek, nie. Przyszedł, bo był głodny, tak?
Murzyn?
Nie, facet z teczką.
Ja tego nie zrozumiem. Coś, przepraszam cię, ale troszeczkę wydaje mi się, że to jest bełkotliwe.
No nie, może jesteś nie w formie, ale... Dobra, bo mogę ci to pokazać z obrazem w studiu? Bo, bo...
Że mi pokażesz te flaki i to?
Tak, bo mi bardzo zależy, bo to jest śmieszne. Tylko...
I Murzyn będzie?
Tak, będzie.
Dobra, pokaż.
Dobrze, to proszę, żeby państwo się nie rozchodzili, bo jeszcze wytłumaczę koledze.
Ale my się stąd żegnamy i teraz on w studiu mi pokaże, <laughs> co to niby zabawnego usłyszy.
A pokaż drugą nogę też.
Też, nie, że ma. Granatowe się nosi. No i jesteśmy w studiu. No i co ty mi tutaj pokażesz?
Przede wszystkim, Krzyśku, pokażę ci, że patrz, skarpety niezmienione, ale mam górę niebieską i teraz pasuje.
No, a ja jestem bez skarpet.
To ja wiem już przedtem, ale to nie po to, to cię przyprowadziłem, bo nie bardzo...
No właśnie, mówiłeś, że opowiesz zabawną historię i zacząłeś, ale ci nie szło.
Nie, tam nie szło. Szło mi, tylko tobie nie szło rozumieć. Więc ja teraz przygotowałem inscenizację, żebyś miał to z obrazkiem. Także kontroluj, tutaj tam monitor jest.
Dobra.
A ja ci będę jeszcze raz mówię sytuację. Więc jest tak. Przychodzi facet, facet, wszystko jedno jaki, żebyś mnie nie pytał kto, facet.
Tak, facet.
Do baru szybkiej obsługi.
Bo mu się spieszy.
O, o dobrze, no.
Mhm.
I sobie tam bierze jakiś bigosik czy coś i kiełbasę z wody, bo jest głodny.
Czy bigosik, czy co?
Bigosik i kiełbasę.
Aha.
Tak. Stawia sobie na stoliku, jeszcze ma torbę, bo jest w delegacji. Odstawia torbę i szybko wraca po chleb, bo już nie miał ręki, rozumiesz?
I ukradną mu torbę.
Mogą mu ukraść torbę. Widzisz dobrze.
Tak.
No i wraca z tym chlebem. I teraz co widzi? Widzi, że przy jego stole <clears throat> siedzi Murzyn.
To Rychu jest.
No tak, ale Rychu gra Murzyna, żebyś widział, jaka była sytuacja.
Ale to ma takie białe usta tutaj. Przecież nie jest murzyn, tylko Rychu.
No.
No.
Umownie.
Pomalowany, no.
Umownie. Mogę dalej?
Tak.
Siedzi, Rych, siedzi Murzyn i je bigos jego.
No, kogo?
No tego gościa w delegacji. On sobie kupił bigos i kiełbasę, przychodzi, a Murzyn je bigos, a kiełbasa czeka. Więc się w...
No przecież nie jego je, bo sobie
Nic Murzyn je i on widzi, że tutaj jest to jego danie i Murzyn już... Więc on tak się na tego Murzyna tylko popatrzył.
Kto?
Ten facet z delegacji się wkurzył, zabrał tę kiełbasę, żeby przynajmniej uratować kiełbasę, tak? I tak, i piłuje tę kiełbasę.
Murzynowi zabrał? No przecież tamten mógł go zabić.
No, patrzył na niego, jakby go chciał zabić.
No właśnie, no.
Ale jaki tupet, rozumiesz, on sobie myśli tego Murzyna. Nawet mu ten Murzyn tak chleba dał jeszcze, jego własnego, czyli bezczelny, kapujesz.
Dlaczego?
Zjadł mu bigos, a jeszcze ten chleb, co on se sam przyniósł, to on go częstuje. No dobra, no ale on tę kiełbasę je.
No może widzi, tamten nie ma chleba, to go poczęstował.
Który tamten?
No ten, co przyniósł chleb, no przecież jeden.
No facet, ale to właśnie Murzyn mu daje jego własny chleb.
Mhm.
<clears throat> Wszystko jedno, Murzyn szybko skończył bigos, wstał i poszedł.
Rychu?
Rychu, Murzyn. No i ten facet sobie myśli, a czy on mi przypadkiem nie dziabnął ważnych dokumentów z teczki?
A miał torbę, teczki nie miał.
Więc no teczka, torba, że tak mówi. Złapał za to, kapujesz, otworzył.
Za co złapał?
Znaczy nie zdążył nawet otworzyć, za tę torbę, co ja miał ze sobą. I on patrzy się, a za torbą stoi bigos i kiełbasa.
Dlaczego?
Bo tam postawił.
Torbę?
Najpierw bigos i kiełbasa, a potem torbę. I to były jego bigos i kiełbasa. Czyli Murzyn zjadł swój własny bigos, a on Murzynowi zjadł kiełbasę.
Coś chyba pokręciłeś, coś mnie chcesz wpuścić.
No nie, bo ja byłem przy tym.
Ale wpuścić mnie chcesz jakiś...
Nie.
A dlaczego Murzyn?
Rychu. Bo jest wymiana międzynarodowa, oni się kształcą w Europie.
No, przecież Rychu nie wyjeżdżał za granicę.